Mamy Halidov po pojedynku z Azizem Karaoglu na KSW 35. No zwyciężyłeś, ale myślę, że to zwycięstwo nie smakuje tak jak inne. No wiesz nie smakuje, bo nie wygrałem zdecydowanie. Trzech rundy lub wygrywać przed czasem, wygrywać wszystkie trzy rundy. Nie widziałem tej walki. Sędziowie zauważyli, że wygrałem walkę, no to oni wiedzieli chyba lepiej. No i tyle. Miał. Zaskoczył cię Aziz Karoglu swoją postawą dzisiaj? Tak, bardzo mocno czułem pierwsze dziwnie na stopę. Wyrwałem stopę, całą, całą stopę wyrwałem, czułem, jak wyrwam wszystkie związany Nie odklepał trójkąt, nie był dobrze zapięty, ale był dopięty, albo dopięty harczał, myślałem, że odpłynie. Bardzo fajnie wszystko blokował, uciekał mi dźwigni w parterze, fajnie się bronił. No cieszy mnie bardzo, że właśnie z nim taką takie bój stoczyłem. Mhm. A odczułeś któryś z jego ciosów? Odnosiłem takie wrażenie, że w trzeciej rundzie tam cię złapał tak, kilka razy. Tak, e, był prawy, zamachowy, trafił, trafił, a mi się tak ucięło w głowie. To, to dobrze, dobrze trafił. Mhm. Twoja taktyka? Do... Dosyć wyszukana dzisiaj, bo po każdej próbie takiej stójkowej Aziza ty schodziłeś na dół, rozumiem, że taki był plan na tę walkę, czy, czy nie Nie, był, nie był taki plan. Eee, Wróciły stare nawyki. Plan był inny klęczować ewentualnie dziepem go z lewym prostym no i na prawą stronę schodzić. Po kilku próbach to sprowadzenie, i tak dalej. Kilkakrotnie kopnąłem go straż w piszczel, Trafiłem, mam zbite nogi. Ciężko mi było się poruszać na nogach, i po prostu gdzieś, jak wchodziliśmy w wymianę, robiłem swoją starość, co kiedyś robiłem. Po prostu kulałem się pod siebie. Po prostu i tyle. Na Twoich nogach, Getry, jaki to jest powód? Zdradzisz czy nie zdradzisz? W poważeniu, nie chciałeś o tym mówić, a do walki też wyszedłeś właśnie z co wszystkiego się nie mylę, to moje osobiste sprawy, więc tutaj myślę, że nie, nie wszystko trzeba mówić. Rzadko walczysz na pełnym dystansie, 15 minut, to się zdarza co, co jakiś czas, ale rzadko to robisz, powiedz jak czułeś się kondycyjnie wychodząc już tak do trzeciego pojedynku po 10 minutach, bo widać było momentami takie naprawdę głębokie wdechy, czułeś się kondycyjnie dobrze? Byłem zmęczony, nie powiem, że byłem tam super, nie, kondycyjnie było ogólnie było przygotowanie dobrze, do trzeciej rundy wyszedłem rzeczywiście bardzo zmęczony, po tych wszystkich próbach o i tak no zmęczyłem się, no co, co można mieć na no 10 lat y, siłę, ale przy takiej mm -hmm. intensywności takiej. Y, no się zmęczyłem. Mówisz, że musisz tę walkę jeszcze raz obejrzeć? To skąd ta próba oddania pasa? Nie no, bo uważam, że postawił się bardzo dobrze, dobra walka była, bo był bardzo twardy. Y, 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 I powtarzam jeszcze raz cieszę się bardzo, że, że właśnie z nim stoczyliśmy taki bój. Co no uważam, że jesteś mistrzem, jest, jest doskonało, jest bardzo dobry. Po prostu taki po ode mnie, żeby ten pas do mnie w prezencie wziął. Zawsze wielką siłą w Twoich pojedynkach jest publiczność. Czy kiedy słyszałeś gwizdy, było to dla ciebie demotywujące i bardzo inne od tego, co jest zazwyczaj? No to pokazuje, to pokazuje jak można szybko się zmienić po prostu tyle, no. 10 lat, 13 lat dokładnie, KSW 10 lat żadnej przegranej walki tocząc boje miałem wsparcie dzisiaj pokazali coś innego szczerze powiem, zabolało mi to bardzo że wygrałem dwie rundy wygrałem dwie rundy i stwierdzali to sędziowie i stwierdzili to inni, jakie były powody trzeciej rundy, dlaczego tak ona inaczej wyglądało. poczułem zero wsparcia więc szczerze powiem zawiodłem się i tyle no, jeżeli wygrywasz walkę i na ciebie gwizdą po 10 latach, wielkiego wsparcia i robienie się mistrza, a, a na koniec takie kopów w W drugiej części walki sędzia przywołał e, twój narożnik Pawła Derlacza. Co, co dokładnie tam powiedział? Co tłumaczył? E, żebym w fikowku nie robił. Okay. A to... czy, czy w ogóle, e, ja przypominam sobie jedną z walk, kiedy Tomasz Bronder kiedyś obcinał jednemu z e, zawodników Legińcy, bo nie zorientowali się w ogóle, można było w Legińcach walczyć? E... A czy najwyraźniej? Można było, skoro w o tym było to ustalone. E, można? Trudne to będzie pytanie. Mamy dalej, że jako, że się znamy, to odważę się zadać. Czy to, co się działo przed walką wokół ciebie, mogło mieć wpływ na, na Twoją postawę dzisiaj w placu? E, to, co się działo, to jest to, co to o tym, to, czym Ty mówisz, to w ogóle w żaden sposób nie miało na mnie wpływu. Moje życie osobiste w tym roku nie było dobre. Borykam się z pewnymi rzeczami, o których ja nie mówię. Gdyby ktoś wiedział, co się dzieje w mojej głowie przez ten rok i z czym musiałem się zmagać, ja w słowo honoru, żeby żaden za zawodnik do walki by nie musiał ani do Michała moterny, ani dzisiaj. I wiesz co, po walce powiedziałeś, że potrzebujesz 12 miesięcy przerwy. Czy to była myśl, która zrodziła się już podczas przygotowań do tej walki? I nawet jeżeli byś wygrał w pierwszej rundzie, podjąłbyś taką samą decyzję? To myśl, to myśl miałem już po walce z Motelą, jak zacząłem przygotowanie do kolejnej walki. Jestem zmęczony ogólnie i mówię, to są jakieś tam osobiste moje sprawy i o tym nie będę mówił. Każdy ma swoje rzeczy, swoje życie. Po prostu czuję, że po prostu na razie życie mam ma. Potrzebuję przerwy, potrzebuje nabrać tego głodu do kolejnej walki. Dzisiejsza walka pokazała, że nie istniałem po prostu, moja głowa nie była w klatce to co mówiłem narożnik nie robiłem tego po prostu gdzieś tam miałem te nogi jakieś tak nie byłem nie był obecny w walce i właśnie tego się obawiałem w tej walce dobrze byłem fizycznie przygotowany wszystko było bardzo dobrze ale głowa moje nie gra, nie gra więc ja potrzebuję przerwy mamy tutaj kostki były mocno gdzieś tam zatejpowane zabandażowane powiedz to było wynikiem jakiegoś urazu jakiejś kontuzji? mam obie stopy wyrwane z zostawów i za każdym razem muszę je wiązać, bo przy każdym ruchu stopy wypadają, więc i jeżeli trafiam dobrze, to mi stopa wypada, dlatego mam zawsze bandażowane te stopy. Są kontuzje, mikrourazy, to jest normalna rzecz i, i tyle, dlatego mam bandażowane stopy. Któryś z Ciebie zamroczył, bo było kilka mocnych, które weszło tak? Przejmnie. Tak, jeden na trzeciej rundzie zamroczył mnie, ja dostałem takiego mocnego gongu, że, że ugięło mi się nogi. Ale mówisz, że skoro chcesz poukładać sobie trochę życie prywatne, kontuzje poleczyć, odpocząć trochę od MMA, myślisz, że następne walki powinny toczyć się o pas, na przykład tymczasowy, wzorem zachodnich organizacji, kiedy mistrz długo pauzuje, toczy się walki o pas tymczasowy i kiedy wrócisz, będzie walka unifikacyjna, czy, czy jakbyś byś zasugerował rozwiązanie, skoro ma ciebie tak długo nie być? Decyzja należy do właścicieli KSW, co oni tam zadbają, ja mam przerwę a oni nie robią co są z tym pasem. Przed nie wiedziałeś, co powiedzieć na temat parteru Aziza. On nawet w pewnym momencie próbował założyć gilotynę. Co teraz o jego parterze? Właśnie o tym mówiłem. Każdy mówił, że słaby parter. Nie miał słabego parteru. Miał bardzo solidny parter. Nie udało mi się go ustabilizować. Próbowałem dziennie na rękę, trójkąt. No To do, była praca demona. Każdy, każdy narzekał, że ma swój parter. Uważam, że ten jego parter był jak, jak, na, jak, na, jak na razie był najmocniejszy z moich przeciwników. Wszystkich, ze wszystkich. Tu jeszcze zapytał czy miałeś takie wrażenie, że jest niebezpieczeństwo, że sędziowie zabiorą ci punkt w ostatniej rundzie. Ja w ogóle o tym nie myślałem. Coś tam gadam na roźnikę sędzie, nie wiem co tam mówił. Angielskiego nie, angielskiego nie znam. No ale wszystkiego najlepszego. Dziękujemy ci i czekamy na ciebie. Dziękuję bardzo. Dziękujemy. Dziękuję.